W Katowicach w Biurze Wystaw Artystycznych 28. Biennale Plakatu Polskiego w Katowicach. Kuratorami wystawy jest Monika Starowicz oraz Katarzyna Gawrych-Olender. Bogata jest ta wystawa.
Wystawa jest bardzo bogata i prezentuje naprawdę różnorodne postawy twórcze. Mamy naprawdę fantastyczny zbiór plakatów stworzonych zarówno przez mistrzów Polskiej Szkoły Plakatu, jak i młodych. Jesteśmy bardzo zadowolone z tego efektu. Naprawdę wystawa jest piękna, jest żywa. Daje nadzieję na to, że plakat nie umarł, żyje dalej, rozwija się i wspaniale się ma.
Biennale Plakatu to jest konkurs i wpłynęło mnóstwo prac.
Zmierzyłyśmy się z liczbą prawie 900 plakatów. Niestety mogłyśmy przyjąć jedynie 350, ponieważ galeria ma swoje gabaryty i też nie mogliśmy niestety wszystkich pokazać, ale wydaje mi się, że to, co udało nam się wybrać, to jest rzeczywiście bardzo smaczna ekspozycja.
No właśnie, jest co podziwiać i każdy plakat sam w sobie jest otwartą księgą.
Poza tym, że jest jakby taką ekspresją twórczą każdego z twórców, jest też fantastycznym przekazem. Są plakaty bardzo różnorodne, bo są plakaty ideowe, polityczne, są plakaty społeczne. Mamy szereg wspaniałych plakatów kulturalnych. Tak bardzo dużo się dzieje w kulturze i plakat dalej towarzyszy tym wydarzeniom. To naprawdę nas ogromnie cieszy.
I tych, którzy to oglądają również, dlatego że zainteresowanie jest ogromne.
Tak, zainteresowanie jest ogromne. Ja się cieszę, że przyszło aż tylu ludzi, bo właśnie przed chwileczką wspominałam o tym, jak dwie edycje wcześniej, w czasach lockdownu, jak nie mogliśmy otworzyć tej wystawy właśnie z obecnością publiczności. Mogliśmy przyjąć zaledwie garstkę osób w galerii. Te wszystkie przepisy pandemiczne od nas tego wymagały, bo to chyba najsmutniejsze biennale i wystawy takie jak ta, to powinny być gwarne, powinny być pełne publiczności, wspaniałych miłośników.
No i tak jest tym razem.
Tak mam nadzieję.
Dziękuję serdecznie, a mówiła dr Monika Starowicz.
Dziękuję.
Na wernisażu spotykam Edytę Sypniewską z Urzędu Miasta Katowice. Widzę zadowolenie, czyli udana wystawa.
Bardzo udana wystawa, ogromna ilość prac, ale co najważniejsze prac naprawdę wspaniałych, świetnie zaaranżowanych w przestrzeni BWA w Katowicach, która jest bardzo przyjazna. Jestem pod ogromnym wrażeniem, tym bardziej, że tak absolutnie świadomy sposób od ponad 4 dekad uczestniczę w Biennale. Tak więc mam okazję obserwować, jak się rozwija polski plakat, na co kładzie nacisk i akcent w zależności od czasu, w jakim nam przyszło żyć. Czasem bardziej pogodnych, czasem trudniejszych, ale to jest wspaniałe, że od zawsze plakat odzwierciedla w sposób artystyczny to, co wokół nas, jest absolutnie żywym przekazem, jest wspaniałym doznaniem dla oka, w związku z czym właśnie w tej przestrzeni, która tak potrafi znakomicie wyeksponować sztukę, Jest to naprawdę wspaniałe doznanie artystyczne, polecam wszystkim i zapraszam do odwiedzenia, bo warto, bo można się zainspirować, można przemyśleć, ale można się też ucieszyć, bo jest kolorowo, ciekawie, więc każdy w zależności od tego, jak odczytuje sztukę, na pewno znajdzie coś dla siebie.
Można powiedzieć, że plakat polski ma się dobrze, a szczególnie tu na Śląsku.
Szczególnie tu na Śląsku, bo nasza szkoła plakatu, która jest akcentowana i tworzona najpierw, potem akcentowana przez wiele wspaniałych nazwisk, wspominaliśmy dzisiaj profesora Tadeusza Grabowskiego, to naprawdę była postać absolutnie emblematyczna. Mamy mnóstwo jeszcze osób, które są cały czas twórcze, działają, jak profesor Kalarus. Tak więc ten polski plakat, który się tutaj zadomowił, który się tak naprawdę rodził w Pieleszach Śląska, cały czas ma się dobrze, cały czas trwa, jest z odbiorcą, jest ofertą kulturalną, taką szeroko pojętą i jest naprawdę bardzo ważnym walorem tego życia artystycznego na Śląsku.
I oby się nadal rozwijał.
Tego życzmy i <laughs> Biennale Plakatu Polskiego w Katowicach, i sobie jako odbiorcom, jak najbardziej.
Dziękuję bardzo, a mówiła Edyta Sypniewska z Urzędu Miasta Katowice.
Dziękuję pięknie. Sypniewska. Tak jest. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Druga kuratorka wystawy Katarzyna Gawrych-Olender. No, napracowałyście się na pewno, bo widzę tu bardzo dużo plakatów.
Tak, plakatów jest mnóstwo rzeczywiście, przy czym jest to 1/3 z tego, co były ze zgłoszonych w ogóle prac. Oczywiście wiemy, że nasza galeria ma określoną pojemność, więcej się już nie zmieści.
Niestety.
Tak, no pracy dużo, no przy ekspozycji, no to oczywiście ekspozycję zawdzięczamy organizatorowi BWA, dyrektorowi Markowi Kusiowi, który zawsze wspaniale aranżuje te wystawy. Czyli no jeszcze mamy dwie dodatkowe wystawy tutaj przy okazji naszego Biennale. Jest wystawa jurorów, którzy wspomagali nas tutaj w tej całej pracy. Jest wystawa, no my też się tutaj troszeczkę przyczyniłyśmy do tej wystawy z panią doktor habilitowaną Moniką Starowicz, ale też jest wystawa towarzysząca, to jest studencki plakat teatralny z Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, z mojej pracowni. Pozwoliłam sobie tu moich studentów pokazać, tam w tym boksie na końcu sali, tak.
To tam w tym kąciku. Mhm.
Tam nawet są dwa boksy, jest ponad 70 plakatów, pokazuję z różnych lat, robionych do premier teatralnych Teatru Rozrywki w Chorzowie oraz plakaty dowolnych, do wybranych teatrów.
Godna uwagi jest ta wystawa, 28. Biennale Plakatu Polskiego w Katowicach. Myślę, że kolejne Biennale będzie jeszcze bogatsze.
Myślę, że uda nam się znowu zaskoczyć naszych uczestników, widzów, jurorów, publiczność, dlatego że planujemy znowu jeszcze pewne zmiany w Biennale i myślę, że za 2 lata zaprosimy na nową odsłonę. To tak na razie nieśmiało zapowiadam, bo nie wiadomo, co z tego wyjdzie <laughs> oczywiście, natomiast wystawa jest naprawdę mocna, mocna wystawa.
Ale no, tego się nie przygotowuje w ostatniej chwili, to tego czasu potrzeba.
No jakby w olimpiadzie, czyli między Biennale od jednego do drugiego trzeba już myśleć o następnym. Potem oczywiście ten czas upływa, upływa, nie ma co oszukiwać, <laughs> że jesteśmy takie strasznie skrupulatne. Natomiast w pewnym momencie rzeczywiście trzeba się solidnie wziąć do pracy i dzięki naszym też współpracownikom wspomaga nas Akademia Sztuk Pięknych w Katowicach, za co bardzo jesteśmy wdzięczni. Pomogło nas w tej chwili Instytut Korfantego też w tym roku. Także będziemy poszukiwać większych jeszcze sponsorów, jeszcze współpracowników, jeszcze współorganizatorów, partnerów, którzy będą mogli wspomóc nasze Biennale, żeby to była jeszcze, jeszcze większa impreza. No, zobaczymy, co się uda zrobić. Na razie już to była rekordowa, że tak powiem, frekwencja.
No, ważne, że jest plan i coś trzeba już przedsięwziąć. Zatem życzę kolejnej udanej, wspaniałej wystawy 29. Biennale Plakatu Polskiego w Katowicach.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Postaramy się, jeśli oczywiście będziemy dalej organizować to Biennale, myślę, że tak. I no, 29 też będzie fajne.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję serdecznie, kłaniam się.